Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja z takim zapytaniem. Spawam na spawarce Kemppi czterysta dwadzieścia S i moje pytanie brzmi, mam dynamikę na minus jeden plus jeden, już nie wiem co robić i spawam piona z dołu do góry na siedemnaście woltów, szesnaście woltów i po prostu wychodzą mi podtopienia. Robię technikę lewa-prawa.
Jeden z Was, którzy do mnie zadzwonili na live'ie w, w niedzielę siódmego kwietnia, miał taki problem z spawaniem pionu z dołu do góry, że spoina nie chciała mu się układać tak jak, tak jak powinna. Czyli nie wychodziła płaska, bo w idealnej sytuacji ona powin-, powinna wyjść płaska bez żadnego większego przewyższenia, ale drugą sprawą było to właśnie, że mu, tak jak powiedział przed chwilką, yy, wychodziły mu mocne podtopienia na ściankach, na jednej i na drugiej blasze. Dzisiaj opowiem Wam i Tobie, jak to zrobić dokładnie. A jednocześnie będzie to jedną z lekcji, które znajdują się w moim najnowszym kursie spawanie mig kropka p l. Jest to jeden moduł, a mianowicie właśnie spawanie pionu w, z dołu do góry w pachwinie. Pozycja pachwinowa, pozycja, pozycja pionowa z dołu do góry w złączu pachwinowym, inaczej tak zwanym teowym. O coś takiego nam chodzi. Tutaj mamy takiego ananaska, takiego słodziaka. To jest, można powiedzieć, poziom taki no, średnio zaawansowany. Są łatwiejsze pozycje, ładniej, łatwiejsze złącza, które można wykonać, ale są także o wiele trudniejsze. Chociażby właśnie taka blacha, jak tutaj leży. Coś takiego na pełen przetop, to jest trudniejsze, to jest już trudniejsze niż taka pachwina. Dlatego zajmiemy się na początek taką pachwinką, a przy okazji zobaczysz, a przy okazji zobaczysz, w jaki sposób właśnie jest skonstruowany ca-, skonstruowana cała platforma szkoleniowa, do której możesz dołączyć na stronie spawanie mig kropka p l. Zacznijmy sobie od samego początku. Myślę, że każdy wie, jak połączyć jedną blachę z drugą. Kilka punkcików łączących, najlepiej po przeciwnej stronie, jak masz taką możliwość, żeby Ci nic nie stało w drodze. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, jest wtopienie. Zanim się wtopimy, oczywiście musimy sobie ustawić spawarkę. Jak ustawić spawarkę do, e, do takiego właśnie tutaj koleżki, jakiego musimy sobie przespawać? E, przede wszystkim będziemy spawali sobie na e, łuku tak zwanym zwarciowym. Żeby sobie wyobrazić, na czym to polega, łuk zwarciowy polega na tym, że nasz drut spawalniczy dotyka materiału, w tym momencie dochodzi do zwarcia i zostaje zainicjowany łuk spawalniczy. Tak kilkadziesiąt do kilkuset, powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt razy do stu pięćdziesięciu razy na sekundę przy właśnie łuku zwarciowym. I nie możemy ustawić zbyt wysokich parametrów, nie możemy wchodzić w tak zwany łuk mieszany, czyli coś pośredniego między zwarciowym a natryskowym. Nie możemy także znowu o wiele dalej wychodzić, czyli w łuk natryskowy. A to z tego względu, że tutaj grawitacja w dużym stopniu jest naszym przeciwnikiem. Jeśli my za wysokie parametry ustawimy, no to siłą rzeczy ta spoina będzie nam spływała na dół. Za dużo materiału wytopimy, za dużo energii wprowadzimy i to wszystko będzie nam się zlewało na dół. O tym także sobie porozmawiamy.
Także ustawiamy sobie łuk zwarciowy. Jeśli chodzi o parametry, to powiedzmy mniej więcej. Każda spawarka i każdy człowiek spawa troszeczkę inaczej, ale umówmy się tak, między cztery a pięć metrów na minutę posuw drutu ustawiamy. Jeśli masz ustawione cztery do pięciu metrów na minutę drutu, no to teraz należałoby dobrać do tego napięcie. I teraz tak, jak mamy te cztery i pół metra na minutę, mniej więcej, bo tak jak wspomniałem, co, co spawarka to to inaczej spawa i co człowiek to także inaczej ustawi, ale gdzieś tam właśnie w tych okolicach, to znowuż napięcie mniej więcej osiemnaście voltów, około osiemnastu voltów, osiemnaście, siedemnaście i pół powiedzmy do osiemnastu i pół, dziewiętnastu voltów i to musi sobie przetestować, żeby ta spawarka ładnie sobie skwierczała jak cebula na patelni przed wrzuceniem tam kiełbasy. Musi ładnie, czyściutko skwierczeć. Za każdym razem ten drut musi być podawany w taki sam sposób, nie może za bardzo uderzać nam drutem, ani za wcześnie się utapiać ten drut. Jak mamy, powiedzmy, oczywiście zakładając, że mamy drucik jeden zero założony, bo jeśli założymy drut zero osiem albo na przykład jeden dwa, to te parametry odrobinkę nam się zmienią. Także to jest przy drucie jeden zero milimetra. cztery i pół metra, osiemnaście mniej więcej voltów i tak można sobie już próbować ustawiać spawarkę. Jeśli, jak zaczynamy sobie cztery i pół albo pięć, jak zaczynamy, to pierwszą warstwę będziemy spawali. Spawamy sobie na dwa razy, bo to jest troszeczkę łatwiejsze niż pospawanie tego za jednym razem. Czyli pierwsze robimy sobie warstwę wtapiającą, jedziemy jednym ściegiem z dołu do góry, a następnie dopiero położymy tak zwane lico, żeby uzupełnić grubość naszej spoiny. Teraz jak trzymać uchwyt spawalniczy w takiej sytuacji? Uchwyt spawalniczy trzymamy stosunkowo, można powiedzieć, neutralnie, czyli w okolicach dziewięćdziesięciu stopni w stosunku do naszego materiału. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób on powinien być nachylony do jednej czy do drugiej blachy, to tutaj także powinien się dzielić porówno, czyli po czterdzieści pięć stopni idealnie w sam środek. Ani za bardzo w jedną ściankę, ani za bardzo w drugą ściankę. A kąt palnika w kierunku właśnie z dołu do góry to mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj trzeba zwrócić na to uwagę, że osoba początkująca będzie miała taką tendencję, że na początku będzie o tym pamiętała, jak zacznie sobie spoinę tworzyć, ale po chwili zapomni o tym albo gdzieś nie będzie w stanie z całym swoimi wszystkimi ramionami do góry wędrować i tylko nadgarstkiem będzie szła, a co za tym idzie, uchwyt z dziewięćdziesięciu stopni zmieni swój kąt na powiedzmy nawet sześćdziesiąt stopni. I to tak, także może powodować problemy spawalnicze w postaci przyklejeń. Nie będziemy w stanie się dobrze przespawać. I tutaj zarówno na pierwszą warstwę, jak i na drugą warstwę mniej więcej w, tych, w okolicach dziewięćdziesięciu stopni, ale znowuż ilu spawaczy, tyle jest technik. Niektórzy spawają dziewięćdziesiąt i jeszcze troszeczkę bardziej, można powiedzieć, nawet ciągnąc ten uchwytem spawalniczym. Inni znowuż odrobinę go położą, ale na pewno nikt nie spawa albo w ten sposób, albo w ten sposób, bo ani w ten, ani należąco, czyli tak do góry go mocno pchając, nie uda nam się uzyskać głębokiego wtopienia.
Poza tym może nam zacząć mocno spawarka pryskać, a z drugiej strony jak tak będziemy spawali, to wszystko będziemy zrzucali, można powiedzieć, to ten nadtopiony materiał na dół nam będzie spływał. Także jedna skrajność i druga skrajność jest niepoprawna. Nie można popadać właśnie w takie skrajności. Jak mamy kąt i sposób prowadzenia uchwytu załatwiony, no to zaczynamy się wtapiać. Zaczynamy tą warstwę wtapiającą robić. Jak sama nazwa wskazuje, tutaj zależy nam na tym, żeby się wtopić jak najgłębiej właśnie w tą szczelinę, w to łączenie tych blach ze sobą. Żeby się wtopić w łączenie blach ze sobą, to nie możemy jechać zbyt wolno, bo po prostu naszą spoiną, którą my cały czas uzupełniamy naszym drutem spawalniczym i jednocześnie jeszcze wytapiając z materiału, można powiedzieć, przesłonimy sobie możliwość wtapiania się głębokiego w nasz materiał, w tą szczelinę. Żeby to uzyskać, to albo jedziemy jednym ciągiem, tylko wtedy trzeba uważać na to, że nasza spoina będzie dosyć mocno wybrzuszona się robiła. Najlepiej jest sobie robić takimi ruchami skokowymi albo delikatnie taką jodełką, taką choinką, ale minimalnymi właśnie takimi zakosami na boki. Jedziemy do góry, schodzimy na dół na jedną ściankę, jedziemy do góry, schodzimy na drugą ściankę, ale nie za szeroko, bo jak za szeroko to będziemy robili, to ta spoina będzie na tyle wysoka, szeroka, że już nie będzie tam konieczności położenia na niej lica. A tutaj nie na tym się skupiamy. Takimi skokami po trzy cztery milimetry do góry, na dół, do góry, na dół, takimi mocno szarpanymi jedziemy i za każdym razem jak jesteś u góry, to koncentrujesz swój wzrok na tym miejscu, w które pada łuk spawalniczy, odrobinkę wyżej. Czyli zaglądasz w szczelinę, znaczy tam szczeliny nie ma, ale zaglądasz w to łączenie jednej blachy z drugą blachą, czy tam wygryzasz, można powiedzieć, łukiem spawalniczym odrobinę materiału właśnie z tej blachy, która przylega do tej tu. Ta blacha stoi na tej blasze i tutaj musisz w tą krawędź się przyglądać, czy ona jest rzeczywiście, można powiedzieć, tak nadtapiana i spływa na dół. Bo tutaj na tym najba-, na, na, najbardziej zależy. I tak jedziemy do samej góry. Jeśli to wyszło niezbyt yy, wybulwione, niezbyt wybrzuszona ta spoina, to nie wygląda jak długopis, który byśmy tam wsadzili, yy, to wtedy możemy sobie to przeczyścić szczotką po prostu, ewentualnie obić z jakichś większych odprysków spawalniczych, chociaż tam nie powinno być odprysków spawalniczych zbyt dużych. Jeśli masz za duże odpryski spawalnicze, to znaczy, że miałeś źle ustawioną spawarkę. Nie powinno być. Takie minimalne kropeczki mogą gdzieś tam się znajdować na jednej i na drugiej ściance, ale one nie powinny być większe niż pół milimetra średnicy. Takie minimalne naprawdę ukłucia jak od igiełki, takie minimalne kropeczki, to owszem. Ale jak masz kropkę na, o średnicy dwóch, trzech milimetrów, takie kropy wielkie, to znaczy, że coś zrobiłeś nie tak. I teraz jak coś takiego właśnie wyszło, ładne, w miarę płaskie wtopienie, po przeczyszczeniu szczotką możemy sobie zacząć spawać. Parametry podobne można ustawić troszkę wyższe. Załóżmy, że spawałeś tutaj na czterech i pół, pięciu metrach, no to na lico Ustawiasz powiedzmy od w okolicach pięciu. W okolicach pięciu yy, i żeby ten łuk był dosyć mięciutki. Z-, zarówno tutaj w warstwie wtapiającej, jeśli chodzi o indukcyjność, to raczej w stronę plusa, yy, a przede wszystkim potem właśnie przy licu jak najbardziej indukcyjność w stronę plusa ustawić, żeby ona była jak najbardziej miękka. Zresztą indukcyjność musisz sobie przetestować, bo różnie producenci to przedstawiają. Jedni przedstawiają w tym kierunku, że jest miękki łuk, inni w drugą stronę. Zależy, jak masz właśnie to tam przedstawione, czy to jest od minus do plus dziesięciu do plus dziesięciu, czy od zera do, do dziesięciu. To musisz sobie przetestować, ale ważne, żeby zaobserwować, kiedy właśnie łuk jest miękki i taki przyjemny nawet dla ucha, bo to słychać, kiedy on jest taki nadający się do spawania właśnie pionu. I jak robimy to lico, to zaczynamy sobie od, oczywiście od samego dołu, jedziemy sobie do góry, bo tą techniką się teraz zajmujemy, nie odwrotnie, nie spawamy z góry na dół, tylko z dołu do góry. Kąt palnika i rozłożenie jego na boki tak samo, czyli dziewięćdziesiąt stopni i możemy jechać do góry. I teraz to jest już troszeczkę trudniejsze, bo ta pierwsza warstwa wtapiająca, no to można powiedzieć, że ona była stosunkowo łatwa. E, Łatwo było to opanować, można powiedzieć, bo tam musieliśmy się skupić tylko właśnie na tym wtopieniu. Tutaj trzeba się skoncentrować na kilku różnych rzeczach naraz. Utrzymaniu odpowiedniego kąta palnika, równomierne rozłożenie naszej spoiny na prawo i na lewo, i na lewo od środka tego ścieku wtapia-, ściegu wtapia-, wtapiającego, czyli na lewo powiedzmy sześć milimetrów i na prawo sześć milimetrów. Jakieś dwa trzy milimetry od krawędzi tej poprzedniej spoiny wtapiającej, na dwa milimetry, trzy milimetry na jedną stronę i dwa milimetry, trzy milimetry na drugą stronę, na surową jeszcze blachę. Teraz znowu do tego dochodzi mm, czas. Czas spędzony na jednej stronie i na drugiej stronie, bo tutaj jedziemy w lewą stronę i w prawą stronę, w lewą stronę i w prawą stronę. I tutaj kluczowe znaczenie ma ta technika właśnie spawania. Tutaj nie jesteś w stanie uzyskać dobrej spoiny, jeśli nie wyczujesz, nie nauczysz się tego, jak długo czeka, czekać, trzeba czekać na jednej stronie i na drugiej stronie. To powinno być po tyle samo odczekane, żeby ona wyszła, profil spoiny, żeby wyszedł taki sam symetryczny, bo spoina, jak ją sobie byśmy patrzyli na nią o tutaj od góry, jak ja patrzę w ten sposób, o, no to ona musi być symetryczna, czyli płaska, bo ona powinna tutaj tworzyć trójkąt i ta część spoiny, czyli lico, powinno być płaskie. Jeśli za dużo czasu spędzimy na jednej stronie, a po drugiej stronie za mało, no to po tej stronie, po której za długo siedziałeś, ona będzie mocniej wybrzuszona. Jeśli za mało czasu tam spędzisz, to spoina mm, Będzie nam spływała do środka, a co za tym idzie, materiał będziemy ze ścianek wymywać do środka i będzie nam dochodziło do podtopień. Także tutaj musisz na to zwrócić uwagę. Przede wszystkim właśnie, żeby sobie wyćwiczyć to takie płynną jazdę na lewo i na prawo, na lewo i na prawo. Na środku nie zatrzymujemy się, ale też nie robimy jakichś nerwowych ruchów. To musi być wszystko płynne. Jak czekaliśmy sobie po lewej stronie, przejeżdżamy jednym płynnym ruchem na prawo. Tutaj czekamy, znowuż po tej stronie i jak ruszymy, no to już jedziemy jednym płynnym ruchem, bez żadnego tam zastanawiania się, majgrowania, kombinowania, płynnym, delikatnym ruchem na drugą stronę. Tam odczekaliśmy i znowuż do góry lekkim takim półksiężycem. Półksiężyc to za dużo powiedziane. Takim po prostu minimalnym łukiem przejeżdżamy przez środek tego wtopienia, które wcześniej położyliśmy i zatrzymujemy się na ściance po prawej stronie. I w ten sposób to wygląda i jedziemy sobie tak właśnie z dołu do góry przez całą długość naszej spoiny. Jak mamy to pospawane, no to teraz wypadałoby zrobić to, znaczy to zakładam, że nie zrobisz tego poprawnie za pierwszym razem, także teraz zastanówmy się nad tym, jakie błędy można popełnić. Po pierwsze, podtopienia właśnie. Po drugie, po drugie, zbyt wysokie lico, czyli nie wyszło Ci takie płaskie jak tutaj, o, czy na przykład tutaj też wyszło piękne, płaściutkie lico, tylko wyszło na samym środku mocne wybrzuszenie, jakbyśmy położyli po prostu długopis albo coś takiego właśnie, kiełbaskę, parówkę, o, taka paróweczka Ci wyszła. Jeśli taka paróweczka Ci wychodzi, to znaczy, że właśnie zbyt, nawet jeśli nie masz podtopień, ale po prostu za mało czasu, spędziłeś dość długo po prawej i po lewej, ale na środku byłeś za wolno, czyli sobie czekałeś i potem powolutku jechałeś na drugą stronę. Tu czekałeś i znowu powoli jechałeś na drugą stronę, to wyjdzie Ci wybrzuszone, przewyższone lico. Druga sprawa, jak za małe przeskoki robiłeś między jednym zakosem a drugim zakosem, czyli, czyli często jechałeś prawie że w tym samym miejscu i tak bardzo bałeś się do góry iść, przemieszczać, to też Ci wyjdzie wybrzuszone lico, wysokie. Następnie podtopienia, bo to jest najczęściej się zdarza. Podtopieniom towarzyszy także dosyć duży przeskok między jednym zakosem a drugim zakosem. Mało, za krótko czekałeś na bokach, nie mogłeś wytrzymać tego napięcia emocjonalnego, bałeś się, że to Ci zacznie spływać i jak Ty za szybko to zrobisz, to łuk spawalniczy wypali po prostu materiał i go pociągnie za sobą w drugą stronę. Bo tutaj to działa jak wycieraczka samochodowa. W prawo ciągnie, w lewo ciągnie, w prawo ciągnie, w lewo ciągnie. I ona odciąga wodę. I jak mamy starą wycieraczkę, to ona jeszcze tworzy takie smugi i te smugi ciągną się tak za wycieraczką. I tutaj jest coś podobnego. Jak się dobrze przyjrzysz, to na końcu drutu spawalniczego łuk spawalniczy roztapia materiał, pojawia się jeziorko spawalnicze i tam, gdzie wędrujemy z drutem spawalniczym, tam za nami to jeziorko płynie. I to jeziorko musi mieć czas dopłynąć. Jak ono dopłynie, zatrzyma się, to dopiero wtedy jedziemy na drugą ściankę. Na tej ściance znowu czekamy, aż to jeziorko za nami zostanie dociągnięte i ono tutaj się ustabilizuje i wtedy jedziemy w drugą stronę. Nie wcześniej. Jeśli za późno właśnie przejdziesz, Poczekasz, jeziorko dopłynie i ty będziesz jeszcze dłużej czekał i jeszcze bardziej uzupełniał, no to ono ci wtedy będzie narastało i będzie spływało potem do, do środka twojej spoiny. <clears throat> Także to sobie można właśnie tak porównać do takiej starej wycieraczki samochodowej, która sobie pracuje na lewo, na prawo, na lewo, na prawo. Duże przeskoki widać na spoinie właśnie w tej postaci, że mamy ewidentne takie zagłębienia między jednym przejściem a drugim przejściem. To jest po prostu właśnie spowodowane tym, że zbyt dalekie odstępy robiłeś między jednym zakosem a drugim. Wcześniej jak ci spływała na dół, to było za małe odstępy, a później jak zrobiłeś za duże odstępy, to masz ewidentnie widać, że tutaj są takie ciemne miejsca i tam nie ma po prostu spoiny. To jest spowodowane zbyt szczodrym przemieszczaniem się do przodu, zbyt dużymi tymi takimi krokami, jakbyś po schodach szedł. Jeśli będziesz miał źle parametry ustawione, to także będzie ci dochodziło do podtopień, czyli zbyt wysokie parametry, zbyt dużo energii będziesz wprowadzał, to po prostu siłą rzeczy tyle materiału wytopisz, że nie będziesz w stanie nawet tymi zakosami przeciągać tego jeziorka prawo, lewo, prawo, lewo, żeby ono za tobą wędrowało i to po prostu siłą rzeczy po prostu to grawitacja ściągnie na dół i z tym sobie nie poradzimy. Nawet najlepszy spawacz sobie z tym nie poradzi, a będzie miał ustawione zbyt, yy, zbyt wysokie parametry. I tak to wygląda, jeśli chodzi o spawanie takiego piona. I tak jak wspomniałem, to jest jedna, to są dosłownie dwie lekcje z modułu osiemnastego w kursie Jak spawać MIG MAG, dostępnego na stronie jak, dostępnego na stronie spawanie mig kropka p l. Tam możesz dołączyć do czternastego, czternastego kwietnia do godziny dwudziestej czwartej i korzystać z bezterminowego dostępu. To znaczy, że na dołączenie masz czas właśnie do niedzieli, czternastego kwietnia, a dostęp masz całko-, cały czas bezterminowy już. Jak już w tym momencie dołączysz, to wszystkie dziewiętnaście modułów, które są teraz dostępne, a następnie jeszcze do dwudziestu siedmiu modułów dojdzie na przełomie czerwca i lipca. Z nich możesz cały czas korzystać, niezależnie czy to będzie dzisiaj, czy za tydzień, za dwa, za miesiąc, za rok czasu. To masz po prostu zapewnione ode mnie, że tutaj masz cały czas bezterminowy dostęp, nieważne czy masz czas i kiedy masz ten czas. Za każdym razem możesz tam sobie wejść, zalogować się i wędrować tam i z powrotem po całej platformie szkoleniowej. Poza tym, poza platformą szkoleniową mamy także grupę dla uczestników na Facebooku, a jeśli nie masz Facebooka, nie korzystasz, to także się nie przejmuj, bo mamy jeszcze czat dla uczestników na żywo na Discordzie, gdzie po prostu wszyscy uczestnicy, którzy dołączyli do kursu, mogą także wejść na czat i tam się na bieżąco w trybie rzeczywistym komunikować ze sobą na temat sprzętu, na temat spawarek, na temat stołów spawalniczych, jakichkolwiek problemów, jakie byś nie miał. Można coś sprzedać, można kupić, bo niektórzy tam na przykład produkują stoły spawalnicze, inni gdzieś tam jakąś spawarkę mają do sprzedania. Jak są, a przede wszystkim ten Discord jest stworzony właśnie po to, żeby był uzupełnieniem kursu, bo nawet jeśli Ty masz ten kurs, nawet jeśli ten kurs jest w najlepszej jakości i ja tam staram się i staję na uszach, żeby Ci to najlepiej wytłumaczyć, jak się da, to nieraz nie każdy jest w stanie wszystko zrobić tak rzeczywiście, jakby to powinno wyglądać, dla, albo problem ze spawarką jest jakiś. Wtedy wchodzisz na Discorda i po prostu piszesz, że masz taki, a nie inny problem, że na przykład obejrzałeś lekcję i tak dalej, ale mimo wszystko nie potrafisz ustawić spawarki i cię spoina przykleja. Jedna spoina, y, spoina jest przyklejona, a nie przyspawana. Wtedy sobie sprawdzamy, co się stało. Na przykład może coś ze spawarką, najprawdopodobniej masz po prostu źle ją ustawioną. Y, I w ten sposób to wygląda. No i oczywiście zapraszam Was na live'a, także w niedzielę czternastego kwietnia o godzinie dwudziestej na cztery godziny przed zamknięciem przedsprzedaży. Zrobimy sobie takiego live'a dosyć mocno, można powiedzieć, dla osób początkujących. Od samego zera. Jak yy, obsłużyć spawarkę, jakie gazy, uchwyty spawalnicze, jak stworzyć pierwszą spoinę, jak ustawić spawarkę pod taką pierwszą prościutką spoinę, czyli jakąś tam pachwinkę, o taką tutaj na przykład na piąteczce blasze, bo to się najczęściej spawa w ten sposób właśnie należąco gdzieś tam naszą konstrukcję możemy obracać. To jest dosyć proste i o tym sobie porozmawiamy krok po kroku, jak coś takiego zrobić, co także jest zresztą y, częścią właśnie w kursie. Zapraszam Was serdecznie na spawanie mig kropka p l.